Od czego zależy to, od czego zaczyna pan właśnie pracę?
To wszystko zależy od tego, z kim się pracuje. Natomiast mimo wszystko trener największy wpływ ma na organizację gry w defensywie i też kiedyś słyszałem bardzo fajną taką opinię, zdanie Piotrka Stokowca, który wypowiadał się, że to tutaj akurat trener ma największy wpływ, a za to, co się dzieje w trzeciej strefie, trzeba po prostu zapłacić <laughs> w postaci kupna zawodników odpowiedniej jakości.
Mówimy już w strefie finalizacji, tak?
Tak jest, zgadza się. Więc skupmy się może na tym, na co trener największy ma wpływ, czyli na tą organizację gry w defensywie. I przychodząc do klubu seniorskiego, gdzie wszyscy oczekują wyników, ja tu abstrahuję też od tego, jak wygląda piłka młodzieżowa, gdzie tam trzeba uczyć kreatywności, gdzie tam trzeba dawać tym chłopakom możliwość na to, żeby wykorzystywali swój potencjał, przede wszystkim ofensywny. Natomiast tu, biorąc pod uwagę, jakie są oczekiwania, jakie są wymagania, no to w pierwszej kolejności mimo wszystko trzeba zacząć to od tych tak zwanych fundamentów i tutaj ta gra, czy organizacja gry w defensywie dla mnie mimo wszystko jest fundamentem.